Na Łazienkowskiej fani mówią o nim motylek w kąpielówkach. A Daniel Sobis z Eleven Sports stwierdził, że napastnik Legii mógłby być idealnym wzmocnieniem Zabskiego Górnika. Mowa o Marku Gualu, który ma na stole ofertę także z portugalskiego Rio Ave. Górnik Zabrze tego lata przeprowadził kilka bardzo ciekawych transferów. Niektórzy nawet okrzyknęli 14-krotnego mistrza Polski królem letniego polowania, bowiem udało się pozyskać m.in. Michala Saczka oraz Jarosława Kubickiego z Jagiellonii Białystok, a także kilka innych ciekawych nazwisk. Jednak pierwsze kolejki nowego sezonu pokazały, że w drużynie Michala Gasparika brakuje jeszcze klasowego napastnika. Z tego powodu trwają poszukiwania ostatniego brakującego elementu układanki. Być może takim mógłby być piłkarz Legii Warszawa. Według informacji przekazanych przez Daniela Sobisa, Górnik Zabrze złożył ofertę za Marka Guala. Wydaje się, że Hiszpan przegrał rywalizację o miejsce w szerokim składzie Legii, a klub szuka mu innych opcji do kontynuowania kariery. Wszystko wskazuje więc, że odejdzie on z klubu. Pytanie jednak, czy zostanie w Polsce. Rio Ave grające na najwyższym poziomie rozgrywkowym w Portugalii wydaje się być atrakcyjną opcją. Marc Gual w tym sezonie rozegrał dla Legii Warszawa 2 mecze. W poprzedniej kampanii wystąpił dla tej ekipy 48 razy i 19-krotnie trafił do siatki rywala. Zaliczył także 8 asyst. Serwis Transfermarkt wycenia 29-letniego Hiszpana na 1,5 miliona euro.